Proszę bardzo.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie.
Czas jedna, czas jedna minuta, panie pośle.
Tak jest. Zadawaliśmy pytanie w tej kwestii. Zasada demokratycznej kontroli nad służbami specjalnymi zakłada, że wszystkie siły polityczne powinny mieć, przynajmniej główne siły polityczne powinny mieć reprezentanta w Komisji do Spraw Służb. Powiedziano nam, pani marszałek, że komisja regulaminowa się nie ukonstytuowała, w związku z czym nie można jeszcze mówić na temat dołączenia czy poszerzenia komisji, tak żeby zmieścił się w niej ktoś z Konfederacji. Chciałem zapytać, czy w związku z tym, że sytuacja się zmieniła i jest już komisja regulaminowa, można rozpatrzyć zmianę regulaminu Sejmu tak, żeby Komisję do Spraw Służb Specjalnych powiększyć o jedną lub dwie osoby, tak żeby wszystkie siły polityczne miały przynajmniej jednego reprezentanta w tej komisji, która jest bardzo ważna, jeszcze raz to podkreślę, z punktu widzenia zasady demokratycznej kontroli nad służbami specjalnymi, na której z pewnością wszystkim obcym zależy.
Panie pośle, informuję, że nie ma w tej sprawie żadnej inicjatywy. Obowiązuje nam, obowiązuje nas obecny regulamin, w związku z tym tego wniosku nie mogę przyjąć. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku w brzmieniu z druku nr dwadzieścia jeden, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu posłów, czterystu trzydziestu dziewięciu było za, przeciw jedenastu, nikt się nie wstrzymał. Sejm dokonał wyboru składu osobowego Komisji do Spraw Służb Specjalnych.